Ojej, dziś w moim pokoju znowu czary.
Witaj, Ubu. <laughs> Pochodzę z krainy K. To bardzo bajkowa kraina. I witam was, dzieci. Nazywam się K.
<laughs> K, jesteś królową?
Nie, ale przyznam się, że jestem wróżką.
A co potrafią te twoje wróżkowe korale?
Potrafię dzięki nim znikać, pojawiać się i zamieniać się w koliberka.
<laughs> Koliberka, <laughs> to śmieszne.
To bardzo przydatne. W mojej krainie jako koliber mogę się wznieść w górę albo przemknąć tak przez krainę krasnoludków, żeby nikt mnie nie zauważył.
<laughs> To wspaniałe czary. Czarujesz jak Pola. <laughs>
A Pola też potrafi czarować?
Tak, ostatnio w kuchni wyczarowała pyszną zupę kalafiorową i kluski z truskawkami. <laughs>
Kluski, kluski! O, ja nawet nie znam takiego czaru na kluski, a uwielbiam się z nimi zajadać. Ubu, ubu, ubu. A co powiesz na to, że ja nauczę cię czaru przemiany i ty wtedy zdobędziesz dla mnie przepis na kluski z truskawkami od Poli, zgoda?
<laughs> Zgoda. Myślę, że Pola z chęcią podzieli się takim przepisem.
No to kapitalnie, kapitalnie. A teraz uważaj. Gdy wypowiesz czar przemiany, zamienisz się w coś na literę K.
W coś na literę K.
Powtarzaj. Kopytko, korytko.
Kopytko, korytko.
Kos, kosmos, knot.
Kos, kosmos, knot.
Kula króla.
Kula króla.
Klawa kawa.
Klawa kawa.
Kot.
Kot. Ojej, spróbujemy powiedzieć to razem?
Tak.
<laughs>
Kopytko, korytko. Kos, kosmos, knot. Kula króla. Klawa kawa. Kot.
Jak działa? O, <laughs> chyba zamieniłem się w literkę K.
A ja w kosmitę.
K, to były kapitalne czary. Dziękuję.
Kłaniam się i znikam, ale wrócę po...
Przepis
na kluski z truskawkami.
<laughs>